Cześć, jak zawsze Kasia Żurek i po krótkiej przerwie wracam do Was z nowym filmikiem. Ale najpierw krótkie, ważne info. Po pierwsze, chciałam Wam podziękować za pół tysiąca subskrypcji na moim kanale, bardzo się z tego powodu cieszę i mam nadzieję, że ten kanał będzie się rozwijał dalej. I po drugie, wracam na mój stary, nowy fanpage na Facebooku i wyjaśniam nieścisłości, ja nie będę korzystała z Facebooka, nie mam Facebooka, nie wracam na grupę, po prostu korzystam z konta Incognito tylko po to, żeby prowadzić ten fanpage, bo jednak brakuje mi trochę kontaktu z Wami. Link będzie w opisie i jeśli ktoś już miał go wcześniej zalajkowanego, to jest ten sam fanpage. Teraz wracamy już do tematu dzisiejszego odcinka, mianowicie o tym, jak się nie wybić. Jak wiecie, dużo osób zrobiło filmik z serii Jak się wybić, jednak jak widać po mojej liczbie subskrypcji, ja chyba tego nie wiem, więc przekażę Wam moje porady na temat tego, czego lepiej nie robić. Sub for sub to jest dość znana metoda, choć według mnie jest dość słaba. Polega na tym, że wchodzisz pod filmiki znanych youtuberów, piszesz komentarze typu
Kto da suba za suba?
i nawet jeśli zdobędziesz te subskrypcje, to najprawdopodobniej nie zdobędziesz widzów, bo osoby, które mają 187 subskrypcji, mają po 15 wyświetleń pod filmikami. I rozumiem to, bo jak widzę taki komentarz, to mnie od razu to odraża tego kanału. Na bardzo podobnej zasadzie działa pisanie komentarzy typu
Zapraszam na mój kanał.
kryptoreklama na pierwszy rzut oka wydaje się być dość dobrą metodą, jednak tak nie jest. Polega to na tym, że piszesz komentarze, które nie wprost zapraszają kogoś na twój kanał, jednak sugerujesz nimi, że ty nagrywasz. I ktoś, kto to czyta, może się zaciekawić. Co on tam na ten kanał wrzuca? Może wejść, a jeśli mu się spodoba, to zasubskrybować. Robiłam taki trzydniowy test, to już było dość dawno, bo około 1,5 miesiąca temu. Wypisywałam komentarze typu
O, jak fajnie, ja też bym chciała robić takie fajne filmy jak ty. I
i powiem, że trochę to przyniosło mi lajków, ale również łapek w dół, bo z tego co widzę, to ludzie się dość orientują, że to jest po pierwsze kryptoreklama, a po drugie dużo osób zauważyło, że te komentarze się po prostu mnożą. Więc według mnie to wcale nie działa dobrze i nie polecam tej metody. Kiedy zaczynasz nagrywać na YouTube, jedną z ważniejszych rzeczy jest wyróżnianie się czymś. Musisz dać widzom coś, czego nie znajdą na żadnym innym kanale. Oczywiście możesz nagrywać gry, ale jeśli będziesz to robił w dokładnie taki sam sposób jak Blowek, to dlaczego niby ludzie mieliby przyjść do ciebie, a nie do Blowka? Przecież on ma bardziej popularny kanał i najprawdopodobniej ma lepsze filmy, więc... Polega to na tym, że tworzysz sobie taką drugą osobowość, którą prezentujesz w internecie. Różni się od ciebie charakterem i nie chodzi mi tu na przykład o to, że w rzeczywistości masz włosy blond, a do każdego odcinka zakładasz sobie perukę i mówisz ludziom, że to prawdziwe włosy. Chodzi mi bardziej o to, że po prostu próbujesz być kimś, kim nie jesteś.
Żeby to zrobić, musisz być albo dobrym aktorem, albo ci to raczej nie wyjdzie. A nawet jeśli jesteś dobrym aktorem, to z czasem będzie ci męczyło to aktorstwo i po prostu się wyczerpiesz. Weźmy sobie za przykład taką mnie. Oczywiście to nie jest tak, że na co dzień używam takich elokwentnych słów i zastanawiam się 5 razy, zanim coś powiem. Chociaż są sytuacje, w których umiem umiejętnie dobierać słowa i być trochę bardziej poważna, bo jeśli ktoś mnie zna tak na co dzień w takiej luźnej znajomości, to ja nie jestem taka sztywna dość. Bo na YouTubie to raczej prezentuję się jako taką mądrze gadającą osobę. Chociaż w rzeczywistości to bardziej jestem szalona niż poukładana. Mam do Was małą prośbę. Nie zajmie Wam to dużo czasu, więc spokojnie. Napiszcie mi w komentarzu, jaka ja według Was jestem. Bo zakładając ten kanał, zależało mi na tym, żeby ludzie we mnie widzieli pewne cechy. Jestem ciekawa, na ile mi to wyszło. Więc zastanówcie się przez chwilę, jaka jest ta osoba, którą widzicie na filmikach. Jestem ciekawa, czy to się pokrywa z tym, kim jestem w rzeczywistości. Wiem, że to jest dość oklepane, ale muszę to powtórzyć. Hejterzy zawsze będą i nie można się nimi przejmować. Nie mam żadnego filmiku, pod którym bym nie miała chociaż jednej łapki w dół. Czasami są dwie, czasami trzy, czasami po 5, wprawdzie z multikont, ale to nieważne. Ale rzecz w tym, że nie wszystkim będzie się podobało to, co robisz. I nie celuj w to, żeby wszystkim się podobało, bo ci to po prostu nie uda. Oczywiście, że jest to jakiś sygnał, kiedy łapek w dół jest więcej niż łapek w górę. Może faktycznie to nie jest coś, co się podoba ludziom, ale nie bierzcie sobie do serca każdego hejtu. Pamiętaj, nie od razu wszystko będzie wychodziło idealnie. Ja jak wracam do swoich starszych filmików, to nie wiem, czy się śmiać, czy płakać, bo po prostu według mnie są bardzo słabe. I w tym miejscu chciałam wam też bardzo podziękować za to, że daliście mi tą szansę. Daliście mi szansę rozwinąć się i pokazać, że umiem zrobić to lepiej, bo ja uważam, że moje filmiki aktualne są 1000 razy lepsze niż to, co robiłam 3 miesiące temu. Pewnie za 3 miesiące powiem, że to, co robiłam teraz, to jest tragedia i tak dalej, ale to tylko dobrze, bo to znaczy, że się rozwinę. I mam nadzieję, że tak będzie. Jeśli nagrywacie, to po prostu nie przestawajcie tego robić, ponieważ nie do końca wam coś wyszło. Idźcie w zaparte i próbujcie, naprawdę. To tyle w tym filmiku, mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, a jeśli jesteście nowi, to zasubskrybujcie mój kanał. Pamiętajcie również o moim profilu na Instagramie, Snapchacie i o nowym fanpage'u na Facebooku. Do następnego razu!